Nie tak szybko! Ty dachu! Hania. Jedzie Hania. Nie złapiesz mnie! Wcale się nie! Gdzie jesteś? Nie.
Dzień dobry, dzień dobry. Zapraszam Was na spacer, kolejny spacer po naszym domu. Tak jak widzicie, mamy ściany. Mamy ściany, a to zmienia wiele, zmienia wiele przede wszystkim wizualnie, bo już w końcu coś widać i ta przestrzeń jest dokładnie zaznaczona. Zapraszam do środka. Jesteśmy teraz w przedpokoju takim małym, który będzie tylko dla nas na zostawienie kurtek. To będzie nasze biuro. Biuro jest z jednym oknem, tak jak widzicie, natomiast na wejściu będą jeszcze takie drzwi przeszklone, więc tego światła, bo o to się najbardziej obawiamy, mam nadzieję, że będzie wystarczająco, żeby tu pracować. Jak będzie, to zobaczymy.
Troszkę się zmieniło.
Troszkę się zmieniło. Szczerze powiedziawszy, aż sama jestem zaskoczona, jak wiele się zmieniło i jak teraz ten dom wygląda, na jakim etapie już budowy jesteśmy. Dzisiaj oprowadzę Was po tym domu tak troszeczkę mniej standardowo, bo z moimi dziećmi i one też dodadzą swoje dwa grosze na temat tego, co gdzie jest.
To tutaj będziemy jeść.
O tu będziemy jeść, Stefanku.
Tu będzie stolik.
A tutaj będziemy jeść.
Tu. Przy wyspie też będziemy jeść. Raz tu, raz tu.
Tutaj będziemy jeść.
Mhm.
Tutaj będziemy jeść.
Tu będzie stolik, a tutaj będzie jeszcze taka wyspa, przy której też będą siedzonka.
I tutaj będziemy.
Kurczaku.
Nie, możesz się tylko ty pokazywać. Ja też.
<laughs> No i wieczne przepychanki, jak to z dzieciakami. Dobrze, jesteśmy w salonie, już wiecie, że tutaj będzie po prawej stronie wyspa, po lewej stronie zabudowa kuchenna, o której wspominałam na ostatnim filmie. I teraz płynnie przechodzimy do miejsca, gdzie po prawej stronie będzie spiżarka, której niestety nie da się pokazać, bo jest za ciemno. A tutaj będzie pokój ten, który jest na wejściu. Nie zdążyłam Wam pokazać, co jest między ścianami, bo nie zdążyłam zarejestrować zupełnie tego momentu. Natomiast, tak jak pewnie się domyślacie, między szkieletem, który widzieliście ostatnio na filmie, a tym karton gipsem, który został już w tym momencie położony, przyszła jeszcze izolacja. Wszystkie ściany są ładnie wyizolowane. Mam nadzieję, że ten dom będzie mniej akustyczny niż ten, który obecnie wynajmujemy. Tutaj po lewej stronie mamy szafę wnękową, taką sporych rozmiarów, więc to będzie taka nasza szafa przedpokojowa. No i tutaj jeszcze raz rzut oka na salon. Skoro salon już zobaczyliśmy, to zapraszam na górę. Tak jak widzicie, brakuje nam jeszcze balustrad. Nawet mamy jeden błąd. Zamiast pozostawionego miejsca na balustradę wcisnęli nam <laughs> ścianę. Oczywiście będą to zmieniać, także czekamy. A teraz pokój swój pokaże Stefan.
Tutaj będzie moja szafa, a tutaj będzie moje łóżeczko, łóżeczko, a tutaj będzie ja szała.
Co będziesz robić tam?
Ja szała, a tutaj będę bawić.
Pracować, a tu się będzie bawić.
A tu będziesz bawić.
Teraz ja pokażę mój.
Dobra, tylko stop, stop, stop. Z rączka, bo nie...
A tutaj będzie moje łóżeczko.
Mhm.
A tutaj będzie moja szafa.
Taka wielka?
A ja mam dużą.
Ty też masz dużą.
A tutaj będzie moje łóżeczko.
A nie było tu przed chwilą?
A to tam. A tutaj będzie moje biurko.
Uhuhu. A gdzie będziesz bawić?
Nigdzie.
Nigdzie?
Tu, tylko tutaj.
Okej. Super.
Tutaj będą moje zabawki schowane w szafie.
O!
A, a ja nie będę mieć w szafie. My jadę i jak mi się nie zmieści już w ogóle,
Będzie moje ubrania.
Tam będziesz mieć ubrania w szafie.
jak w ogóle nie będę y, mieć y, miejsca w szafie, to, to tam do biurka.
Mhm.
Ale nie chcę mieć wysoko. A nasze auto!
Auto.
Dlaczego to jest tak cicho?
Bo jeszcze tu nikt nie mieszka i teraz nikt nie pracuje, bo jest niedziela.
A ja tutaj. A ja będę moim. A ktoś wczoraj pracował.
Wczoraj tak, bo wczoraj była sobota. W soboty można pracować. Tu bardzo uważać.
Popatrz. To jest przygotowane.
Kolejna.
Ale za to to było przygotowane.
Kogo to będzie pokój?
A tu będzie spała babcia i dziadziuś, jak będą do nas przyjeżdżać.
Przecież nigdy nie przyjeżdżali do nas do
Jak to nie? A kto był z tobą, jak Stefanek się urodził?
No.
Z tą szafą jest taka historia, że y, miała się kończyć tu, w tym miejscu, ale na szczęście nasz constructor manager, nasz kierownik budowy, powiedział, że rury tutaj, które miały iść, y, poprosił o przeniesienie ich tam dalej i dzięki temu zyskaliśmy dodatkową przestrzeń. Także cieszymy się, bo ta szafa jest naprawdę sporych rozmiarów. I tu też będzie taka mała szafa na ręczniki, na jakieś dodatkowe rzeczy, może pościel.
Tutaj będzie być ja siusiu, ja tutaj będzie malutka szafa.
Aha, a tu gdzie będziesz myć zęby?
Tutaj, a ja tutaj. A ja tutaj.
No świetnie! I teraz płynnie przechodzimy sobie do naszego loftu i z loftu mamy wejście do naszej sypialni naprzeciwko, a po lewej stronie mamy pralnię. Pralnię z miejscem na suszarkę dużych <laughs> rozmiarów i pralkę. Zresztą w ogóle cała pralnia jest tak duża, że spokojnie ach, chyba tam urządzimy jakiś dodatkowy składzik. Teraz wchodzimy do naszej sypialni. Jeszcze nie wspominałam, oczywiście jesteśmy też po inspekcji od miasta, ze strony miasta i po takiej naszej dodatkowej inspekcji, którą zamówiliśmy na własny koszt, żeby mieć pewność, że ten dom nie ma jakichś dodatkowych błędów, których sami po prostu byśmy nie zauważyli. A teraz zapraszam Was do łazienki, tej, która jest przyłączona do naszej sypialni.
A tutaj tato, a tutaj mama.
Tak.
Będą myć zęby.
Mhm. Tak jak zauważył Stefan, po lewej stronie, tej, tam gdzie jest niebieska ściana, będą umywalki. Tutaj mamy prysznic, a obok szafę kolejną zabudowaną. Nad prysznicem mamy też jedno światło i po drugiej stronie przewidziane są jeszcze dwa nad umywalkami. Nie ma górnego światła, nad czym ubolewamy niestety. Pokażę Wam jeszcze dom sąsiada, który jest w sumie identyczny jak nasz, tylko tak jak widzicie, różnica jest w tym, że my mamy screen porch. Wybraliśmy sobie po prostu takie miejsce przed domem, które będzie e, zrobione z siatką, tak żeby tutaj żadne muchy, owady, komary nie wlatywały nam do, e, do domu.
A za to ten dom nie ma screen porchu, za to ma sunroom, czyli po prostu taki pokój, z, w którym jest więcej okien, przez to salon jest trochę większy. No i zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. O, w środku ten salon, tak jak widzicie, jest identyczny jak nasz, z tą różnicą, że tutaj mają taką dodatkową przestrzeń. No i tak w pierwszej chwili mm, mam takie poczucie, że kurczę, szkoda, że jednak nie dopłaciliśmy i nie wzięliśmy tego sunroomu, bo stwierdziliśmy, że my lubimy siedzieć na zewnątrz i ten screen porch będzie dla nas lepszą opcją. A teraz mam wrażenie, że ten salon jest trochę dla nas za mały i po prostu ta dodatkowa przestrzeń w postaci tego pokoju słonecznego byłaby fajna. Ale z drugiej strony po głębszym namyśle mm, musielibyśmy zrobić tam jadalnię prawdopodobnie. Z tą przestrzenią nie za bardzo by tutaj się dało coś zrobić. Po prostu byłaby taka nieużytkowa, a tutaj e, kanapę i tak nie moglibyśmy przesunąć dalej, bo jest tutaj obok od razu wyspa i to i tak, i tak by ze sobą kolidowało. Także no takie po prostu pewnie jedynie, jedyne co, to mielibyśmy poczucie, że ta przestrzeń nie jest tak naładowana, bo tutaj po prostu nie byłoby tego stołu. Zobaczymy, jak, jak wjadą meble i jak to wszystko będzie wyglądało. I tutaj taka ciekawostka, na przykład ten sąsiad ma e, całą łazienkę, czyli z wanną ze wszystkim, przez co ma tutaj wejście do tego pokoju e, takie malutkie, bo on jest przewidziany na sypialnię i tutaj jest zrobiona szafa dodatkowa, wnękowa, a my po prostu mamy to wejście szersze i my tutaj będziemy mieli e, przestrzeń biurową typowo. No i tak. Dzisiaj mam trochę słabszy dzień, więc nie pokazuję się Wam i nie mówię do kamery wprost, dlatego dodam pewnie do tego filmu voiceover. W każdym razie, jak widzicie, dom już naprawdę jest na tej ostatniej prostej do tego, żeby był skończony. Myślę, że w tym tygodniu będzie malowanie. Chwilę później hmm, pojawią się szafki, chociaż i tak akurat z tymi szafkami jest największy problem, bo okazuje się, że te nasze będą mogły pojawić się dopiero dwudziestego któregoś lipca, czyli jeszcze troszeczkę. O, tutaj proszę, jest wyjście na klimatyzację. To jest ta rzecz, która wcześniej rujnowała nam większość nocy, ale tak jak widzicie, jednak e, ogródek będziemy mieli piękny, bez dodatkowych buczących <laughs> silników.
Cała ulica już praktycznie stoi. E, teraz już robią elewację w większości domów. W dużej części już ta elewacja jest. Tutaj na przykład już jest domek praktycznie skończony, bo już nawet trawa położona. Także się dzieje. I już oficjalnie się z Wami żegnam. Bardzo dziękuję za dzisiejszy film. W następnym pokażę Wam, jak dom jest pomalowany, bo jest już pomalowany. E, możliwe, że też będą podłogi. Nie mam pojęcia, co się zadzieje w tym tygodniu, więc zostańcie ze mną i do zobaczenia. Udanego weekendu. Pa, pa.